Przemek Speed, czyli mój widz i chyba połowy C S-owego <laughs> YouTube'a, który jak zresztą pewnie większość z was wie, wysłał mi demka, w których oszukuje, a potem miał do mnie problem, że je udostępnia, mimo tego, że dawałem mu szansę na wytłumaczenie się, bo dostał u mnie na Discordzie muta na tydzień za spamowanie dziwnymi znaczkami. Po zdjęciu tej kary dalej ich używał. Nie wiem, czy przez te darmowe cheaty, z których potencjalnie korzysta, ktoś wbił mu się na komputer i ciągle wysyła te znaczki. Niemniej jest to <laughs> dosyć śmieszne. Dzisiaj obejrzymy sobie jego kolejne demka i zobaczymy, czy poprawił się w oszukiwaniu. Potraktujcie ten odcinek jako odcinek pseudo Overwatcha, ale przed odcinkiem masz darmową skrzynię do otworzenia co dosłownie jeden dzień. Wbij w link, który podany jest w opisie, a przy okazji użyj mojego kodu IMIRR. Przy dużym szczęściu możesz wydropić nawet takie M cztery jeden S Decimator, a jeśli ten skin ci się nie spodoba, to możesz go wymienić na innego, ładniejszego dla ciebie w Exchangerze. Możesz też spróbować swoich sił w Case Battle. Pamiętaj o tym, aby użyć mojego kodu IMIRR. Dostaniesz za niego dwa i dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. Zachęcam serdecznie. Nagrywam to jeszcze po nagraniu odcinka, także zachęcam was, o dwudziestej trzeciej będziemy mieli streama z Waiting Rooma, bo dzisiaj prawdopodobnie wejdzie update sezonu premier, zobaczymy, co się stanie, więc będziemy czekać Twitcha i YouTube'a. No YouTube'a, no jesteście na YouTubie, więc nie będę linkował, ale Twitcha będziecie mieli w opisie, będzie multistream, zachęcam was. No i jeszcze będzie powiadomienie odnośnie tego na Discordzie, więc tym bardziej zachęcam na Discorda, żebyście wbili, bo tam są powiadomienia, jeżeli coś wrzucam, jeżeli coś streamuję i tak dalej, albo jak szukam jeszcze osób do nagrywek, bo też czasem się zdarza. A teraz lecimy z odcinkiem. No jesteśmy w grze, właśnie ogolony zakolak. Ogólnie postarałem się wybrać jakieś takie lepsze demko do, dla Przemka, żeby po prostu nie było tak, że no kurczę, oglądamy tylko jak zabija. Też tutaj widziałem, że dosyć dużo ginie. Jeżeli jakieś dzieciaki słyszycie za oknem, to sorry, ale okno mam otwarte, wiecie, lato, ciepło, te sprawy. A mam blisko dosyć, kurczę, <laughs> plac zabaw i tam się bawią, wbrew pozorom nie zamkniętych w piwnicy. Zobaczymy, co tu Przemu odwali. Wydaje mi się, że tutaj może być też jakiś cheater ogólnie na tym demku, ale to jeszcze zobaczymy. Wow, jak wygląda, okej. Przemek tutaj widzę, że dosyć mocno, ej, ale on ma chyba faktycznie podkręcone w ogóle. To nie jest najnowsze demko, mam nowsze demko ogólnie, jeżeli chodzi o Przemka, ale widzę, że tutaj chyba, kurde, zostało coś wygładzone w tym cheacie, także jest dosyć ciekawie wygrane. Oczywiście w ogóle Przemek dostał digla, chyba albo wziął digla, w ogóle ma swojego digla, ej, bez kitu, on chyba wziął digla, bo nie jest podpisany, że jest czyjś, także to jest jego digl, więc chyba, kurde, tam jakiś ekwipunek został zaktualizowany. A w sumie zobaczmy, czy został zaktualizowany. Kurde, widzę, że Przemek nie pierdzieli się w tańcu, ma normalnie skiny na tym koncie. Nie wiem, ile są warte. Wejdźmy w sobie w sumie na Steam Inventory Helper zamiast na Steama bezpośrednio. Co my tutaj mamy? Za sześć złotych, za złotówkę, za trzydzieści jest ten Jawbreaker. On go wcześniej w ogóle chyba miał. Jego ekwipunek jest obecnie warty sześćdziesiąt siedem złotych. Ten kałach jest za jedenaście.
No powiem wam, kurczę, szczerze, że coś tutaj wyciąga. Ej, nitro nie było droższe? Wydaje mi się, że było droższe, że zdrożało ogólnie. Ale generalnie no to widzę, że tutaj stopniowo ekwipunek rośnie. Może, może za dwadzieścia lat już nie będzie się bał i będzie tutaj miał skiny za dziesięć tysięcy na przykład. Wydaje mi się, że w ogóle Przemek przed cheatowaniem miał o wiele więcej skinów, więc musi mieć raczej drugie konto, na którym trzyma wszystkie skiny. Ale dobra, wracajmy do demka, zobaczymy, co tutaj Przemek robi. W ogóle chyba na początku odcinka powiedziałem, że będziemy oglądać demka, obejrzymy sobie jedno demko ze względu na to, że i tak, i tak jest bardzo dużo materiału na tym jednym demku, więc wydaje mi się, że warto to dawkować. Odnośnie dawkowania to w ogóle zastanawiam się, czy chcecie dalej oglądać Przemka tutaj na kanale, no bo jeżeli tak, no to, no to tego, no to po prostu mm, e, mogę nagrywać dalej, co nie? Tylko że ja też nie chcę, żeby to tak wyglądało, że ja sobie, nie wiem, jakoś, e, w sensie robię content, oczywiście, że tak, wiadomo, nie ukrywam tego, ale nie chcę tak, żebyście byli zmęczeni tym tematem, więc możecie mi po prostu napisać, czy chcecie, żebym dalej oglądał demka Przemka e, i jakieś ewentualnie wam pokazywał nasze interakcje z Przemkiem, jak to wygląda. E, ogólnie no to to jest w ogóle moja, nie wiem, czy mogę to nazwać tak, ale pierwsza chyba drama na kanale, nie wiem, czy była jakaś wcześniej, przewińmy sobie na następną rundę, nie ma co tego oglądać, ewentualnie będziemy oglądać kogoś, kogo będziemy podejrzewać o cheatowanie. Ale swoją drogą śmieszne, że Przemek już zginął trzy jeden, no nie są to najlepsze staty, sto procent headshotów, jak na cheatera, no to takiego obvious, no to nie są to zbyt dobre staty. Także mówię, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym dalej nagrywał przemkowy content, czy raczej sobie odpuścił. Będę według, może jeszcze nawet ankietę zrobię na kanale. Jeżeli nie będziecie chcieli, no to oczywiście się dopasuję do waszej woli i zobaczymy, co tam chcecie, nie? No bo mi to nie przeszkadza, jeżeli chodzi o robienie kontentu. W ogóle chciałbym sobie zobaczyć, w sumie cofnijmy sobie tę rundę, ja bym chciał zobaczyć, to jest ten typek, chciałem zobaczyć, jak on strzelił tego headshota Przemkowi. Może jest odwalony, chyba był on, jeżeli dobrze pamiętam. A kurde, cofnąłem całą rundę, dlatego nie mogłem tego typa znaleźć w tamtym miejscu. Dobra, to będzie tutaj. O, ma skauta nawet i zobaczmy, jak on Przemkowi w tej rundzie strzelił tego heada. Chcę zobaczyć, czy jest odwalony, czy nie, ale wydaje mi się, że może nie być. Tu info ma na spokojnie, wycelowo na spokojnie. Zobaczmy na... A, no nie, no kurde, zwykły typek. Przemek, no kurczę, myślałem, że troszeczkę się poprawiłeś, jeżeli chodzi o te cheaty. Fiber Optic Cable w ogóle podoba mi się bardzo nick. W ogóle ktoś w komentarzu napisał, tam widziałem, że chyba i tak fajnie, że Przemek jest od, oczywiście odpalony, w sensie, że obvious, że ma takie cheaty, na których widać, że mógł być ukryty. Czy to robi jakąkolwiek różnicę, tak szczerze powiedziawszy? Jakby czy Przemek cheatuje obvious, czy na legicie? No ja uważam osobiście, że nie. W sensie i w jednym, w jednym i w drugim wypadku gościu jest, no po prostu, no w tym wypadku przynajmniej nie oceniam ogółu jego osoby, ale no w wypadku cheatowania no to jest śmieciem, co nie? Generalnie no to niezależnie czy legit, czy nie legit, no wydaje mi się, że overall legit cheater jest trochę bardziej irytujący, wiadomo, ale no to jest chyba ten sam poziom bycia skurwysynem tak naprawdę. Także tutaj chyba raczej się nic nie zmienia.
W moim postrzeganiu. No szczególnie, że widzieliście nawet na początku odcinka, że Przemek tam się zarzekał, że niby nie cheatuje i że to są pomówienia. E, więc no tak to wygląda. W sumie czy to się różni jakoś od legit hakera, który też udaje, że nie cheatuje? No chyba nie. Wydaje mi się, że jest to nawet dokładnie takie samo. No i co? Możemy chyba zauważyć, że wydaje mi się przynajmniej, że nie ma raczej żadnego takiego przynajmniej obvious cheatera we wrogim teamie. Swoją drogą jestem pod wrażeniem, że Przemek dostaje tylko V A C live bany, że dalej nie ma V A C bana na takich oczywistych cheatach, ale chyba mówiłem to w poprzednim odcinku, że ludzie do mnie pisali, niektórzy, którzy jeszcze cheatowali długo, długo w C S G O, jeszcze jak przed update'em Panorama, tam jak był Scale Form i o, <laughs> patrzcie, chciał chyba tego typka w schowku załatwić, ale mu się nie udało, bo nie ma jak go załatwić. A host latający w ogóle, beka. One czasem się tak bugują, zauważyłem. No i co? No i bana ludzi, którzy gra grali na tym Scale Formie na cheatach, no to dalej nie mają przy C S dwójce, mimo tego, że dalej cheatują, a wiecie, no te cheaty no troszeczkę się pozmieniały, co nie? Nie wiem, jak to tam wygląda, czy Valve na przykład jakieś stare formy cheatowania wyłapywał, nie wiem, jak tam te wszystkie tiki, powiedzmy, nie wiem, jak to nazwać inaczej, ale te takie rzeczy, które są wykrywane przez V A C-a działają, no nie orientowałem się. No ja muszę nagrać taki odcinek, bo mam znajomego, który się na tym bardzo zna i chyba go wykorzystam do tego odcinka, bo to nie byłby głupi pomysł i by był według mnie dosyć interesujący. Może coś takiego nagramy, jak będzie mi się chciało na tym kanale coś robić, takiego bardzo ambitnego. O, no ale dobra, no zobaczymy. O kurde, ej, to nawet wyglądało legit, o dziwo. O, przez, przez smoka widziałem, jak tam przeskakiwał celownik. No Przemek totalnie nie ma game sensa, kurczę. No Przemysławie, ja bym, po, powiem szczerze, że ja na twoim miejscu pograłbym sobie bez cheatów, co nie? No i tak nauczył się jednak tej gry, to się chyba, chyba przydaje, wydaje mi się. Przynajmniej przy, w sensie przynajmniej, z, przy cheatowaniu też to się przydaje po prostu. Wtedy masz lepszą grę i tak, nie? No bo no nie przeskoczysz tego, nie? No chyba, żebyś sobie bardzo dobrze cheaty ustawił. Ale Przemek to jest taki naprawdę najbardziej stereotypowy cheater. Jak sobie wyobrażacie cheatera, to właśnie <laughs> tak właśnie cheater jak Przemek gra, nie? Ja w sumie jak oglądałem Overwatcha, pamiętam kiedyś, jak jeszcze był w C S G O, no to właśnie dużo osób też tak cheatowało, nie? Jak Przemek, że właśnie było widać, że movementu nie mają, że game sense'a nie mają, że generalnie średnio potrafią grać w tę grę, ale cheatują, nie? No i tak jak mówiłem chyba w każdym odcinku z Przemysławem i w tych pseudo-Overwatchach, no to po prostu yy, większość chyba tak cheaterów ma, nie wszyscy, większość tak ma, że właśnie oszukują w taki sposób, bo po prostu muszą sobie troszeczkę podbić ego. A, czekajcie, przewinąłem całą rundę chyba, co? A tu i tak Przemek nie ma żadnego killa. A co tu się dzieje? Czekajcie. Aha, bo się ten timeout buguje troszeczkę. Przewińmy sobie jeszcze raz. Dobra, o tutaj, tutaj, tutaj. O, widzę, że Przemek od razu ginie. Wy też widzicie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Co tu się podziało? Zobaczymy. Może zobaczymy z drugiej perspektywy, jeżeli to będzie jakoś tak śmierdząco wyglądało. Mi się podoba, że w ogóle Przemek nie ogarnia, że trzeba rozwalić to okno. <laughs> To jest też śmieszne. Swoją drogą w ogóle śmieszne, że gra na Office, bo Office to jest taka mapa cheaterów i pamiętam, że jak z Przemkiem gramy, jak jeszcze był na Legicie, To pamiętam, że Przemek mówił, wow, to było ciekawe. No to pamiętam, że Przemek właśnie chyba też mówił, że tutaj jest pełno cheaterów, nie? No widzicie, kurde. Przemek kiedyś był bohaterem, no ale żył wystarczająco długo i zamienił się w zły charakter, tak jak w tych memach jest, nie? Że jeżeli żyjesz wystarczająco długo, no to stajesz się chyba po prostu villainem, że tym złym charakterem, wiecie, jak są super bohaterzy, a po prostu każdy z nich się zmienia w złą osobę, no to Przemek pożył tak długo, że się zmienił w tę złe, o, złą osobę. Jest teraz tym antybohaterem czy coś. <laughs> Tak to wygląda, nie? Dobra, zobaczymy. Tutaj ma dwa fragi. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Może w końcu ogarnie. O, już nawet szybciej rozwala to okno. Da się, da się. Nie wiem, mi się podoba, że on w ogóle... No kurczę, no nie pierdzieli się w tańcu Przemek. No w normalnej grze, no to wydaje mi się, że już by miał permbana kilka razy. Flash jeszcze w ogóle zabezpieczający. I ja pierdzielę, no i Przemek ledwo w ogóle trafił w tę głowę. No jestem pod wrażeniem. Możemy sobie już w sumie przewijać, bo to nie ma co oglądać tej rundy, jak tutaj się nic nie będzie działo. I zobaczymy, jaka akcja będzie tutaj. <laughs> Ja pierniczę. Nie wiem, myślałem, że Przemek się trochę poprawił w tym movemencie i tak dalej, ale widzę, że chyba nie ma po co. W ogóle ja mam wrażenie, że Przemek ma albo słabą myszkę, albo jakoś słabą czułość ustawioną, że tak dziwnie rusza, bo nie wiem, czy wy widzicie to, no ale on ma tak, taki movement dziwny, nie? Tak jak właśnie by miał albo za słabą czułość, albo za wysoką, w sensie źle ustawioną po prostu pod siebie. Kiedyś Izak nagrywał chyba, jak dobrze pamiętam, poradnik, jak ustawić pod siebie czułość. I szczerze skorzystałem z tego poradnika i według tego, co Izak dawał w tym poradniku, no to przynajmniej ja nie potrafiłem sobie dopasować odpowiedniej czułości, nie będę kłamał. E, sam to wyłapałem po prostu, która czułość jest dla mnie odpowiednia. Swoją drogą z ciekawostek ostatnio zmieniłem czułość i trochę nie mogę się do niej przyzwyczaić, więc chyba, chyba będę po prostu próbował na starej czułości, żeby było chyba najlepiej, jak, jak, jak było najlepiej, co nie? No bo kurczę, nie ma chyba co zmieniać, skoro działa, skoro mi się gra przyjemnie i tak dalej. Już jestem i tak za stary, żeby nauczyć się jakoś lepiej grać w tę grę, wiadomo, mógłbym wypocić, kurde, nie wiem, po dwadzieścia godzin dziennie i pewnie czegoś bym tam się jeszcze nauczył, ale no to już nie są te czasy, jestem starym dziadem, który niestety, no jest toporny, jeżeli chodzi o nauczanie się, a będzie niestety tylko gorzej, taka jest smutna prawda, <laughs> ja pierdzielę. Jeżeli chodzi o y, uczenie się w późnym wieku po prostu, co nie? <laughs> Tak, tak to wygląda, niestety. Kurde, pra... Okej, Przemek, nie, czekaj, Przemek zginął od Mołotowa, no na pewno Mołotow pomógł, żeby go załatwić. Swoją drogą to jest niezła kontra w ogóle na Office'ie, na cheaterów, nie, te Mołotowy. To jest mega mocne, no bo jednak pomaga zatrzymać rusha. No w sumie Office, no kurczę, no wada Office'a jest taka na cheaterów, że tutaj jest dużo skanable powierzchni, co nie? A na pewno każdy cheat potrafi wyczaić, która jest skanable, która nie. Przynajmniej z tych dobrych. No to, no, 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 no jakby kurde, gdyby nie to, że Office jest taki skanowalny, no to wydaje mi się, że to by była dobra mapa na antycheaterów, nie?
Swoją drogą ciekawi mnie, czy setting mapy, nie setting, może bardziej ułożenie tej mapy i tak dalej, poza tym jak jest na Office, czy mogłoby być zrobione tak, żeby właśnie był, o Boże, Przemek, co ty robisz? Ja pierdzielę, to była najgorsza akcja Przemka, jaką chyba widzieliśmy w dziejach akcji Przemka, najgorszy. W każdym razie zastanawiam się, czy da się zrobić takie ułożenie mapy, żeby była faktycznie antycheaterska. No Office, kurde mówię, ma dobre, dobre podłoże do tego, żeby był taką antycheaterską mapą, że na przykład właśnie te mołotowy rzucasz i tak przytrzymujesz tego cheatera. No gorzej, że te mołotowy w końcu się skończą, a dwóch cheaterów wystarczy, żeby skontrować taktykę na trzymanie e, tak naprawdę ho hosta, tak, cheatera w ryzach, żeby kurde nic nie mógł robić i do nikogo nie mógł strzelać. Zobaczyłem, czy Przemek sobie poradzi, nawet nie spojrzałem kątem oka na to, ale widzę, że zginął. Lecimy dalej, następna runda, no tu już widzę, co się stanie z Przemkiem, a to nie był Przemek, więc nie widzę, co się stanie. Mogę sobie w sumie nie spoilerować. Swoją drogą to jest też dobry sposób, żeby sobie nie spoilerować, co się stanie w następnej rundzie. Mogę sobie przewijać na inną osobę, a później mogę sobie właśnie przewinąć mecz, w sensie rundę na następną <laughs> rundę, lol. W taki sposób możemy uniknąć spoilerów, co się będzie działo z Przemem. O, zobacz, ale dobra, na razie sobie spoilerujmy, czemu nie. Wow, ej, to było niezłe. Naprawdę niezły strzał. Jeżeli cheatował, nie szkoda mi Przema, szczerze powiedziawszy. O kurde, trochę przewinąłem za bardzo, ale widzieliście, że no był frag. Dobra, no zobaczymy, czy Przemek sobie poradzi. Ej, no prawda jest taka, że ten Monkey jakby, jakby dobrze zagrał, to by załatwił Przema bez żadnego problemu, nie? Przemek po prostu... Kurde, Przemek jest... Oj, no dobra, tutaj to jest ciężko, nie? Problem jest taki, znaczy Przemka, albo w sumie dobra, nie będę mu podpowiadał, bo jest szansa, że on będzie oglądał ten film. <laughs> Nie będę mu podpowiadał może jeszcze bardziej, co by mógł sobie ustawić, no bo tam plus, minus, to wiem, jakie są ustawienia w tych cheatach, szczególnie, że dużo osób z was mi pisze odnośnie cheatów. Widziałem, że tam parę osób nawet napisało, żeby mi wytłumaczyć, jak te cheaty wyglądają. E, tak dokładnie, nie? Kiedyś będę musiał skorzystać, może sobie, jak właśnie będziemy, jeżeli będziecie chcieli właśnie odcinki jeszcze odnośnie Przemka, a jak nie, to przy Overwatchach tych pseudo, e, nagramy sobie właśnie jakiś materiał, w którym będziemy bardziej tłumaczyć, jak te cheaty wyglądają, bo to naprawdę no jest dosyć ciekawy temat według mnie. Nawet jak nie cheatujecie, nawet jak nie lubicie cheaterów, no to mnie osobiście ten temat bardzo ciekawi, nie? Jeżeli chodzi o te cheaty. No i nawet takie H V H kiedyś można było sobie spróbować, chociaż ja byłem bardzo mm, oporny, jeżeli chodzi o nagrywanie tego H V H, no bo no wiecie, mam jeden odcinek na kanale z H V H, ale to wygląda tak, że ja sobie wbijam na serwery H V H i czekam, aż dostanę bana za to, że nie cheatuję, nie? Swoją drogą absurd totalny, ale tak to wygląda, nie? No, zobaczymy, jak to wygląda. No proszę, Przemek, udało się. No Przemek nie ma reakcji nawet, nie? Jak Przemek widzi przez ścianę typa i on nawet nie wie, kiedy, kiedy po prostu wyskakuje ten człowiek, co nie? No jest powalone dla mnie troszeczkę, szczerze powiedziawszy, że Przemek sobie aż tak nie radzi, no. No wiadomo, nie każdy ma predyspozycję do grania w gry i w normalnym wy- wypadku bym się z Przemka nie śmiał, no ale problem jest taki, że Przemek robi krzywdę innym osobom I uważam, że troszeczkę moralne przyzwolenie do tego jest, żeby wtedy się śmiać z takiego Przemka, no. W normalnych warunkach, gdyby był jakiś widz, który słabo, bardzo słabo gra w grę i nie ma na przykład reakcji, no to uważam, że to jest takie, takie no niezbyt przyzwoite, żeby się z niego śmiać. I nawet właśnie tak miałem z Przemkiem, to bardziej to my się kurde śmialiśmy właśnie wcześniej, tak, że, że sobie bekę robiliśmy, nie? Kontencik te sprawy, bo Przemek to kurde no jest kontenciarz, co by nie mówić z charakteru, nie? Ale no kurczę, moment, w którym Przemek zaczął innym przeszkadzać, psuć grę, rozgrywkę i tak dalej, no to uważam, że że już no przyzwala na to, żeby się jednak z niego śmiać, bo jest po prostu bardzo, delikatnie mówiąc, niemiły. O, no ta, no widać jego digla, więc gościu go po prostu skanuje. Przemek tak naprawdę nie wie, co się dzieje. Nie wiem, czy Przemek z kimś gada na voice'ie. Swoją drogą, odnośnie tego, w ogóle Przemek nie gra z nikim ze swojego normalnego premade'a, chyba że zmienili niki, ja nie chcę się każdego profilu sprawdzać. Ale nikt tam na voice'ie, fu, na voice'ie, na czacie w ogóle nie pisze nawet, a normalnie pisali, także to jest też ciekawe dosyć. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. A tutaj widzę, że będzie jakaś seria w ogóle, kurde, załatwień przez Przemka. O, dobra, no Przemek nie zareagował. Na C T K widzę. Ej, no Przemek mógłby mieć tutaj trzydzieści razy więcej killi. Nie mam, nie mam pojęcia, kurczę, czemu Przemek tyle killi aż unika. No dawaj, myk, okej. No tu widzę, że będą same rundy tak naprawdę, gdzie Przemek załatwia, ale wydaje mi się, że może być jakaś śmieszna akcja, o na przykład taka. No tak naprawdę, o właśnie, też Przemek rzadko sobie smoki rzuca, o dziwo, nie? No jednak jest cheaterem. O kurde, przewinąłem całe demko, ja pierdzielę, jestem naprawdę specjalny. A, trafiłem idealnie w ten moment, w którym byliśmy, lol. To jednak jest sztuka, co nie? Trzeba się tego nauczyć. Panowie i panie. Uuu, no proszę, Przemysławie, dobra. Prze o, on, czy wyjdzie, czy wyjdzie? Wyszedł, dobra, załatwił go. O, tam jeszcze jest jeden cetek, tu będzie jeszcze jeden kill. Gościu go skanuje, no to nie jest ciężkie tutaj, myk. No i go trafił jeszcze przez ścianę, wow. Wiedziałem, że tak cheat wykrywa, że jak już ręka wyskakuje, to już można mu strzelić tego headshota tak wycelowanego. W ogóle dziwię się, że nikt nic nie pisze na czacie. Nie wiem, miałem zmutowane tych ludzi, czy o co chodzi? Ale nikt nic nie pisze na czacie odnośnie tego, że Przemek cheatuje, nie? A tak naprawdę no nie trzeba być jakimś specjalistą, żeby zobaczyć, że Przemek cheatuje. Jeżeli chodzi o rangi, to gold. Może oni na legicie cheatują? A to co, gorzej od Przemka to się da? Nie, no wydaje mi się, że nie. A, gościu pisze S, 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 S teraz w końcu, jak powiedziałem, wykrakałem. Nie wiem, ja często tak mam, że wykrakam. <laughs> Takie rzeczy, to jest też ciekawe. Ostatnio jak graliśmy właśnie Rankeda, nie w C S-ie koniecznie, ale no właśnie wykrakałem, wygrywaliśmy super i przegraliśmy przez to, jak powiedziałem, no w końcu wygramy, bo mieliśmy lose streaka bardzo dużego i nagle się okazało, że no wykrakałem, mieliśmy wygrać po lose streaku, a tu jednak się okazuje, że nie, taki jestem, także nie powinienem takich rzeczy mówić po prostu, bo za każdym razem wykrakam. To może wykrakam, kurczę, szkoda by było, żeby Przemo dostał permbana na <laughs> wszystkie konta Steam za to, że cheatuje i w ogóle każdy cheater, żeby dostał permbana. A tak w ogóle to fajnie by było, żeby dzisiaj był jakiś update'ik. To by było w ogóle super.
No, no, dawaj, dobra. A swoją drogą, no to już, już jeszcze raz powtórzę, no bo pewnie sobie to dogram, bo zapomniałem o tym totalnie, ale dzisiaj prawdopodobnie, bo ma być ten update po prostu kończący sezon, co nie? Dzisiaj prawdopodobnie zrobimy sobie waiting rooma. Będzie na YouTube i na Twitchu. Linka oczywiście będziecie mieli w przypiętym komentarzu i w opisie, także zapraszam was serdecznie do tego, żebyśmy sobie poczekali, nie? Bo wiem, że dużo osób w nocy siedzi, a tak fajnie odpalić streama, wiem, że ludzie siedzą, że czekają i tak dalej, także naprawdę zapraszam was. Zaczniemy prawdopodobnie coś koło dwudziestej trzeciej, tak żeby nie siedzieć nie wiadomo ile na tym streamie niepotrzebnie. O, dobra, dawaj, yo, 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 dawaj, załatwiaj yo, yo, nie? Nie załatwisz go? Dobra, o, teraz może go załatwisz, a nie, to fiber optic cable. Także dawaj go, może załatwisz, ale digli, ja pierdzielę. No, dawaj, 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 Przemek, dasz radę, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, Przemek, no. Myk. Okej. <laughs> Nie wiem, podoba mi się, że Przemek w ogóle w ciało celuje. O kurczę, troszeczkę przyspieszyłem. O, i ostatnio mamy śmierć tu. A, to nie jest Przemka chyba śmierć, gdzie jest Przemek? A jednak jest też Przemka śmierć. Nie, ja nie chcę przyspieszone, bo zwolnij, Przemek, gdzie jesteś tutaj? No. Kurde, no ładnie strzelił. Dało się zareagować, ale ładnie strzelił. No i to jest tak naprawdę w sumie koniec tego rankeda. Swoją drogą, powalone, remis. <laughs> Remis, na, nawet nie spojrzałem na to demko na stronie, ale to jest remis. Ja cię kręcę, masakra. No, dziękuję za oglądanie.